Dzień dobry, cześć i czołem, witam serdecznie, zapraszam na kolejny odcinek, który po części jest inspirowany komentarzami, które zostawiacie pod moimi filmami. Wiem, że auta grupy Volkswagena, jakieś Audice i tak dalej nie do końca Was interesują. Niektórzy chcieliby się wyróżnić, no jakkolwiek to brzmi, wybierając Opla. Ten Opel, który stoi za mną, jest niesamowitym egzemplarzem. 2.8 V6 Turbo. Zapraszam do oglądania. Opel Insignia pierwszej generacji o kodzie G09, bo o tym aucie mowa, pojawił się na rynku w 2008 roku i królował na nim do 2017. Egzemplarz, który stoi przed nami, pochodzi z 2011, a to oznacza, że jest to jeszcze przedlift. Lifting miał miejsce w 2013 roku, ale to jest już temat na inny odcinek. Co ważne, w polifcie nie było już tego magicznego silnika o pojemności 2.8. Tak więc w tym przypadku zasadne jest powiedzenie: kiedyś to było. Insignia, pojawiając się na rynku, zastąpiła Opla Vectrę. Była to radykalna zmiana. Opel chciał odciąć się od tego, co reprezentowała Vectra, tak więc w tym przypadku zastosowano inne imię. Jeśli chodzi o nazewnictwo wersji kombi, tutaj również nastąpiły zmiany. Teraz to się nazywa Sports Tourer, gdyż wcześniej Opel nazywał tego typu auta Caravan. I w tym momencie przypominają mi się komentarze, na które już czasami nie chce mi się odpowiadać, gdy prezentuję jakieś BMW kombi. Niektórzy piszą, przecież to jest Touring. Tak, to jest Touring, to jest nazwa własna. Audi nazwę własną dla kombiaków ma Avant, a Opel, jak widzicie, w tym przypadku Sports Tourer. Insignia jest pewnego rodzaju S-klasą wśród Opli. To właśnie do tego modelu trafiają najlepsze, najnowocześniejsze, najbardziej innowacyjne rozwiązania. W przypadku Insignii pierwszej generacji zastosowano tutaj nowe technologie w zakresie świateł biksenonowych. Pojawiła się również technologia o nazwie Opel Eye, czyli jest to kamerka, która rozpoznaje znaki drogowe oraz nadzoruje systemem utrzymania na pasie ruchu. Z tego, co wyczytałem w ogłoszeniu, przeglądając wyposażenie tego egzemplarza, tutaj rozpoznawania znaków ani utrzymania na pasie ruchu nie ma. Ale jest kilka innych ciekawych rzeczy, o których warto wspomnieć. Do nich oczywiście przejdziemy za moment. W międzyczasie chciałbym jeszcze zaznaczyć, że samochód jest w linii stylistycznej OPC. Najważniejszy element tego egzemplarza to oczywiście silnik. Tak jak zaznaczyłem na samym początku, jest to jednostka o pojemności 2.8 V6 turbo benzyna. Samochód ten jest również wyposażony w napęd na 4 koła, a wracając do silnika i jego parametrów, dysponuje on mocą 260 koni mechanicznych, do tego 350 Nm momentu obrotowego, a ci z Was, którzy znają mocne Ople, na pewno kojarzą Insignię OPC.
Tam jest 325 koni mechanicznych, ale zaznaczę, że jest to również jednostka 2.8 V6, tak więc to, co stoi przed nami, ma teoretycznie spory potencjał do modyfikacji. Co do przyspieszenia do pierwszej setki, bo to na pewno Was interesuje, 7,3 sekundy, prędkość maksymalna natomiast 248 km na godzinę. Jako ciekawostkę powiem Wam, że ten silnik był produkowany w Australii, w Melbourne, gdzie Opel Insignia również występuje, ale pod inną nazwą. Tam nazywa się Holden Commodore. Jakby się samochód nie nazywał, zawsze przed zakupem warto sprawdzić jego historię. Wszedłem na jeden z polskich portali ogłoszeniowych, sprawdziłem kilka numerów VIN dla Opla Insignii. Pierwsza sztuka z brzegu sprowadzona z Niemiec, uszkodzenia na 500-1500 euro. Następna sztuka sprowadzona z Francji, uszkodzenia 1500 do 3000. Oczywiście auta w tym momencie wyglądają tip-top. I ostatnia sztuka, którą sprawdziłem, również z Francji, uszkodzenia 10-15 tysięcy euro. Dla porównania Ford Mondeo, którego mogliście przed chwilą zauważyć, uszkodzenia ma oszacowane na 5-10 tysięcy dolarów. Tak więc jak widzicie, warto sprawdzać numer VIN, a nóż widelec okaże się, że raport z samochodem, którym jesteście zainteresowani, będzie zawierał właśnie takie zdjęcia. Link do serwisu, gdzie możecie sprawdzić ten numer, znajduje się w opisie pod filmem. Spójrzcie na to, oprócz dwóch kluczyków do samochodu jest jeszcze pilot do ogrzewania postojowego. Tak jest, ta Insignia jest wyposażona w ten system. Są tu oczywiście jeszcze czujniki parkowania, z przodu, z tyłu jest system ostrzegający o zbyt raptownym zbliżaniu się do poprzedzającego pojazdu. Jest tempomat. W przeciwieństwie do wielu innych aut, które pokazywałem niedawno, w tym przypadku na kierownicy. Co do wnętrza jednak, wow, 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 tu jest naprawdę pięknie, świetnie. Takich aut nie spotyka się na co dzień. Nie dość, że te fotele są regulowane elektrycznie, posiadają pamięć ustawień, są również podgrzewane i wentylowane. Co do zużycia, to tutaj przyglądając się z naprawdę bliska można zauważyć takie czarne odpryski. Ich pojawiło się stosunkowo dużo, ale z pewnej odległości to auto, te fotele wyglądają naprawdę świetnie. Co do zużycia na krawędzi, to widać jest już delikatnie, naprawdę delikatnie odkształcone. Co do boczka oparcia, tutaj nic nie jest wyślizgane. Patrząc na drzwi, przyznam, że jestem pod lekkim wrażeniem. Jeżeli porównujemy ten samochód do jego konkurentów w tym segmencie, to myślę, że Insignia naprawdę za wykończenie drzwi zbiera punkty. To wygląda ładnie, nie tylko jeśli chodzi o kolorystykę, ale tak jakby ten cały ogólny design. Oczywiście to może się niektórym nie podobać, ale spodoba się na pewno wszystkim zestaw audio Infinity. Tuż obok głośnika znalazłem Pokrętło, którym regulujemy wysokość, na którą otwiera się klapa bagażnika. Do bagażnika przejdziemy za moment. Sprawdźmy teraz jeszcze, jak wygląda tylna część tego samochodu, jeśli chodzi o kabinę dla pasażerów. To, co rzuciło mi się jeszcze w oczy, to tutaj uszkodzenia na lakierze. Tutaj ktoś łapał paznokciami, chyba jakoś w to specyficznie, że zostawił ślady, ale jeśli chodzi o ewentualne uszczerbki, to wiecie co? Tutaj ich nie widzę. To wszystko jest naprawdę w dobrym stanie. To wygląda świetnie. Chociaż mam wrażenie, że ta skóra na boczku drzwi ma troszeczkę inny odcień niż fotele i kanapa. Spójrzcie jeszcze na to. Samochód jest wyposażony w rolety przeciwsłoneczne na tylnych szybach. Co prawda regulowane manualnie, a nie elektrycznie, ale za każdym razem wskakują na swoje miejsce. Co do kół, na tym samochodzie obręcze mają 17 cali. No, wzór nie wszystkim się będzie raczej podobał. Co do opon, rozmiar 225 na 55. Przejdźmy teraz do wcześniej wspomnianego bagażnika. Przycisk do jego otwierania znajduje się tuż nad rejestracją. Troszeczkę ciężko go wyczuć, ale przynajmniej jest. Otwiera się to troszeczkę powoli i moim oczom ukazuje się coś naprawdę śmiesznego. To jest najbardziej śmieszny chyba element Insignii pierwszej generacji. No patrzcie na to, jak to wygląda. Jakby ten samochód wręcz płakał. Ale jeśli chodzi przynajmniej o zakres funkcjonalny, to na pewno spełnia swoją funkcję, zaznaczając waszą obecność na drodze w przypadku, gdy staniecie gdzieś wieczorem, otworzycie klapę bagażnika, ktoś, kto jedzie z tyłu, będzie was widział. Pod podłogą w bagażniku co jest? Jakiś schowek kolejny, a niżej linka, zestaw naprawczy, linka nieużywana, tak więc Insignia sprawowała się, podejrzewam, dobrze, nie trzeba było jej nigdy holować. Co do pojemności bagażnika, no to jak przystało na auta tego typu segmentu, tutaj zmieści się naprawdę dużo. Klapę bagażnika zamykamy, klikając w ten przycisk, no ale niestety zamyka się dosyć powoli. Zaraz zobaczymy, jak otwiera się i zamyka schowek. Gotowi? A więc testujemy. O, dosyć szybko, patrzcie. I nie tłucze nawet, ale jest taki plastikowy. Posłuchajcie, jak on trzaska. Sprawdźmy, co znajduje się w tym folderze. Czy jest książka serwisowa, czy są jakieś ważne papierki. Książka serwisowa oczywiście jest. Jak widzicie, jest tutaj przypięty wydruk z numerem VIN. Następnie numer VIN pojawił się w tym miejscu. Na kolejnej stronie tu jest również data dostarczenia samochodu, sierpień 2011 roku, a tu mamy już pierwszy serwis, 2012 rok, przy przebiegu 21 tysięcy kilometrów. Następnie rok później 28 tysięcy kilometrów, 2014 rok 37, 2015 46, następnie 16 55 i 17 65. Tak więc jak widzicie, tutaj olej był wymieniany już co 10 tysięcy kilometrów praktycznie. Tu jest jeszcze jedna wklejka na sam koniec, 78 tysięcy przebiegu, a data listopad 2019. W tych papierkach znalazłem jeszcze kilka faktur, ta na przykład na 366 euro z 2017 roku i tu jak możecie zauważyć przebieg 65 tysięcy kilometrów, tak więc potwierdza się to wszystko z książką serwisową. W tym momencie przebieg, który wyświetla się na liczniku, to 87 tysięcy kilometrów. Pozwólcie, że sprawdzę jeszcze, co kryje się pod podłokietnikiem. Jest tutaj niedużych rozmiarów schowek. Przyznam, że tutaj można byłoby go wyścielić jakimś przyjemnym materiałem, jakąkolwiek tkaniną, gdyż w porównaniu do tego premium, jak to się mówi, wnętrza, on się troszeczkę gubi, jak od jakiejś macochy. No dobra, a co jest z tym samochodem nie tak? Gdzie jest on uszkodzony? Jak widzicie, prawe tylne drzwi oraz prawe przednie drzwi są porysowane, lekko pogniecione. Tylne drzwi w tym przypadku akurat się nie do końca domykają. Sprawdźmy, jak wygląda słupek B. Tu jest mała rysa, raczej tylko taka powierzchowna. Tutaj nigdzie więcej uszkodzeń nie zauważyłem. Tak więc prawe tylne drzwi, prawe przednie drzwi i myślałem, że to jest wszystko, patrząc na zdjęcia tego samochodu w internecie. Ale w kilku innych miejscach pojawiły się również takie drobniejsze rysy. Występują one również z tyłu na zderzaku i z przodu na lewym błotniku, aczkolwiek tu zauważyłem, że pojawiły się również drobne wgniecenia. O, i być może nie ma spryskiwacza lewego reflektora, a być może jest po prostu w innym kolorze. 42 845 euro. Tyle kosztowała Insignia pierwszej generacji z tym silnikiem z napędem na 4 koła z automatem. Tutaj jednak, jak widzieliście, tego wyposażenia dodatkowego troszeczkę jest, tak więc cena naturalnie była wyższa. W tym momencie samochód ten jest wyceniony na 9900 euro. Cena oczywiście podlega negocjacji i chciałbym, abyście się odnieśli do tej oferty i ogólnie do tego typu Insignii. Czy wolelibyście dołożyć troszeczkę i mieć pełnokrwistą wersję OPC, czy coś takiego Wam wystarczy?
Czekam na Wasze komentarze, trzymajcie się, do zobaczenia, pozdrawiam, cześć!